Siemanko, dzisiaj będę nagrywać z Rainbow Friends i zostawcie subika na moim kanale, bo mam bardzo mało, mało wyświetleń. A Admiros ma bardzo dużo, a też dużo z Rainbow Friends nagrywał i dużo youtuberów i na to mieli dużo wyświetleń, więc ja pomyślałem, że też nagram Rainbow Friends, więc ja wam ten nie przeszkadzam i zaczynamy.
Sleep till I come home. Dream of something sweet. I will be there soon to wake you so
Always look on the bright side of life.
Dream of something sweet. I'll be there soon.
To wake you so discreet. Windows got the sun. Doors
Okej. Teraz zielony wchodzi.
To wake you so discreet.
Dużo zmarło. Niestety. Gościu mi bierze. Gościu nie chce mi tam. Wszystkie. On tędy nie będzie przechodził, bo ja wiem, jak on przechodzi. Dopiero później będzie przechodzić. Tutaj nie ma. Jak pamiętam, chyba że dali jej update. Bo już dawno nie gram w Rainbow Friends, już 3 miesiące. I dużo mogło się pozmieniać. Ale tutaj będzie chyba. Nie, nie ma tam. No pamiętam wszystko. Gdzie wszystko było?
Dobra, idę odłożyć, bo zaraz mi ukradną. On gdzieś sobie chodzi. On tam jest. Okej. Kurde, Green idzie. I dobrze. Bo Green gdzieś jest. Ja go nazywam Jasiu. Tutaj chyba nie sprawdzałem. A nie, chyba ktoś wziął albo sprawdzałem. Tak, sprawdzałem. No nic, nie ma, to na dole musi coś być. O kurde. Szybko. Run, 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 run. Dobra, to jestem bezpieczny. Tu nic nie ma. Nie ma. Kurde, kogoś zjada tam. O, chyba laga miałem. Nie wiem, gdzie są te... A tam jest coś, dobra, idę. Idę po to, a ktoś musi mieć resztę. A nie, bo to się pokazuje, jak ktoś umrze, bo to jest po nim. Gościu zmarł. O, kolejny zmarł! No, elo. Elo, bekonie. To nic nie ma. On blue tutaj zaraz wyjdzie, jak pamiętam. Tutaj chyba nie sprawdzałem. Dobra, idzie gdzieś. Nie! W ostatniej sekundzie to się odwaliło! Ja! W ostatniej sekundzie! Widzieliście to? Co to było? Nie, prawie mnie zjadł. Nie. Ja nie mam robuxów. Ja w ogóle tego skina mam za darmo. O, następna runda. Ale co się odwaliło? Teraz będzie trudno, bo będzie fioletowy z wentów i ta jaszczurka pomarańczowa. Jak graliście w Rainbow Friends, to wiecie, o co mi chodzi.
Ile zmarło? Dwóch. Ten bacon jest taki fajny, słodki. Gdzie on jest? O, tutaj. W ogóle, jakbyście chcieli, to piszcie w komentarzach, czy chcecie odcinek z poradnika, jak zrobić takiego fajnego skina. Piszcie w komentarzach, czy chcecie taki odcinek. Dobra? No, widzicie, będzie teraz purple, czyli fiolet będzie, fiolet. No, będzie trudno. To będzie mega trudno. Ale jak ja na tej rundzie, co trzeba zbierać tamte, jak się światło wyłączyło, baterię, to ja wszystkie zebrałem. No i dotarłem do następnej rundy, gdzie musiałem uciekać.
Jeszcze delikatniejszy smak czekolady Milka dla jeszcze większego.
O, czekajcie, bo muzyka jest. Już naprawiłam. Słyszycie, sobie chodzi ten fiolet. O nie, green tu jest. Dobra, muszę innym przejściem przejść. Chyba że będzie tu fiolet. Jak wyjdzie tu mi blue, to już po mnie. Jak będzie tutaj przychodzić green albo blue, to po mnie. Kurde. Dobra. Po mnie już prawie było. No nie, jeszcze go brakowało. Musieli? Musieli go dać teraz? No i jeszcze muzyka się podgłośniła. Jeszcze go brakowało. O, jest tutaj ten bezpiecznik. Tylko szybko, bo mi zaraz to wypadnie. Przez tych gościów. Nie, gdzieś green. Gdzieś green chodzi.
O, poszedł sobie. O, to jeszcze 4. Tutaj. Jak tutaj Green będzie przychodzić, to ja nie wiem. Jak mi zeżre. Czy tam coś jest? A Green mnie zeżre, to koniec. O. Dobra, mam 3, to jeszcze jeden. To kurde, bo on sobie tam tupta. Ten Green. Jak chcecie, to piszcie niki, to ja was dodam do znajomych. Jak ktoś ma Roblox oczywiście. Ostatni. A tam może być przecież, no. Może tam być przecież. Nie sprawdziłem. Kurde, jak będziemy tutaj przychodzić i mnie zeżre, to koniec. Mogę jeszcze jeden zrobić. Jedną rundę, jakby ktoś mnie zeżrał. Ja w ogóle czekam na chapter 2. Czyli chapter 2. A nie. Kurde, ten! Ten green idzie sobie. Kurde! Zapomniałem, że tutaj gościu ten. Dobra, ja mu dam jedzenia. On tutaj chyba zawróci. Dobra. Wracaj tu, baranie. Bananie, wracaj tu. Już 14 minut to trwa. A dopiero jestem na trzeciej rundzie. Tam jest! Ale zaraz to wezmę. Tutaj był. No tutaj był gościu. To musi zupdate'ować, bo tego tak nie było. Kurde, musiałeś ty tutaj, ty mamoniu. Ty mamoniu. Idź sobie, idź sobie. Ty mamoniu. Idź ty bananie. No, dzięki. Dzięki, że poszłeś. Jeszcze do teatru sobie idzie. No banan. Po prostu banan. Dobra, teraz będzie wyłączone światło i potem run będzie. Speedrun. Speedrun. Będzie speedrun. No. Po tej rundzie, jak zrobimy te bateryjki, to od razu speedrun robię.
Szkoda, że sobie itemków nie można kupić. To jest akurat łatwe, no nie do końca łatwe, bo jest ciemno i są potwory różne. Będą sobie biegać, nie biegać, ale ja byłem sam i przeszłem i to dwa razy. Na serio. Ludziska mnie zostawili, trzech ludzi powychodziło, a resztę zmarło, a niektórzy zostali zbanowani, bo nie mieli internetu. No ja musiałem tą rundę z ciemnością zrobić sam. I to dwa razy, bo miałem dwa razy tak. Wiecie? I to było trudno. A jeden raz, a nie. Miałem tak dwa razy, ale w ten jeden raz był ziomek i czekał, aż wszystko zrobię. Bo on taki leniuch był, że on nie chciał zrobić. Rozumiecie to? Takie leniuchy teraz są w Robloxie. Kurde, jeszcze ten gościu idzie. I tacy uparci są. No gościu, idź sobie, ty baranie, idź! No nie, zbagował się. No nie. No jak mam stąd wyjść teraz? Mam stąd wyjść. Dobra, poszedł. Chyba. Nie, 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 nie. Dobra. Myślałam, że tam gościu jest. O, bateryjka. Ja się boję teraz, bo tutaj zaraz na przykład wyjdzie jakiś green, nie green, blue, nie blue, orange jakiś. I dopiero będzie, jak mnie zeżrą. Kurde, o tym mówiłem. Już się będę bał. No, no. Gonił mnie gościu malinowy. Jeszcze ten sobie idzie. Banan. No, idź sobie. Idź sobie. Gdzie ty jesteś? Kurde, jeszcze muzyka się popsuła. Zaraz wrócę. Już jestem. Ale się właśnie boję o to, że ten green tam stoi, no i mnie zje. Albo tutaj na przykład ten fiolet wyjdzie. Nie. Nie, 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 nie. Dobra. Poszedł tam. Kurde, bo zaraz mi to wypadnie. Ej, ja muszę speedrunować, bo zaraz to mi wypadnie. I dopiero fajnie będzie. Ja nie będę mógł zbierać. Dobra. Co jest? Jeszcze jedna bateryjka. Taka mała i głupia bateria. Tylko jedna ostatnia głupia bateria. O nie. A ja już dawno nie grałem, to zapomniałem, gdzie te wszystkie baterie są. Chyba tutaj.
Jeszcze ten gościu mnie je. Nie! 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 Nie. Idź sobie. No. Tutaj nie ma nic. Jak chcecie wiedzieć, to to jest ten pokój tego Reda, doktorka. Ja go nazywam doktor Plaga z SCP. To jest takie śmieszne. Doktor Plaga. Szkoda, że właśnie takiego kruka nie dodali. Jak dali chociaż jaszczurkę, to mogli chociaż dać... A może będzie jakiś kruk? Jakieś jaszczurka. Tam jest gościu malinowy. Tutaj sobie leży. Sobie na spokojnie, no. Leży sobie. Na spokojnie. Inaczej. Dobra, teraz speedrun będzie. No nie, jeszcze go brakowało. No jak mam tu przyjść, jak on tutaj jest, ty gościu malinowy, idź! Nie, jeszcze laga mam. Jak mnie teraz zje. Dobra. Dobra, speedruna! Speedrun, speedrun, speedrun. Dobra. Dobra, przechodzimy to. A teraz będzie speedrun przez wenty. Jak zwykle balony będą wszystkie rozwalał. Bo ja jeszcze żadnego odcinka nie nagrywałem z Rainbow Friends, to jest mój pierwszy. No i nie powiedziałem wam, że ja wszystkie na końcu balony rozwalam. Chyba że dali update i już do końca umie zjeść ten baran niebieski. Bileciki są. Fajnie. Jak pamiętam, to chyba dla jednej osoby nie ma bileciku na czapkę. Ale chyba jest. Nie wiem. Nie wiem, tak czy nie. Wait, sorry, sorry, sorry. Jakiego dostałem barana? Lubusia tego barana! A oni dostali zielonego. No nie. Będzie speedrun. Będzie speedrun. Trzeba zrobić od razu speedruna. A najpierw trzeba wszystkie balony rozwalić, żeby podpuszczać Blue, żeby za nami biegł. No nie, ale mam laga, że tutaj tego nie ma. A nie, tekstury mi nie poszły. Tekstury mi się nie wczytały.
Kurde. A w ogóle nie można tutaj wejść, nie wiem dlaczego. Dawaj! Otwieraj ty gościu! No nie ma jeszcze balonów! No nie, najgorzej. Ja nie widzę balonów. <coughs> A dobra, zrobimy to. Czy on mnie goni? Goni mnie. Albo tego gościa. On tutaj nie złapie. Bo ja znam te przejścia. Dawaj, gościu! Am, am, niam, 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 niam. Poczekajcie, bo ten gościu nie chce przejść. Dobra, robimy to! Gościu przyszedł, raczej go tepnęło, bo on nie chciał. On wolał się z nim bawić. No dawaj, dobra, robimy to! No nie! Dobra, uciekamy, run, run, run jest. Run, run. Run, yeah, run jest! Jest, spadam! Kurde! Nie!
Potwierdzona redukcja przewagi.
Gdzie to? Tu. Dobra, mamy to! Mamy! Mamy! Po 4 miesiącach albo ileś tam. Patrzcie, tam jest koło. No jest! Jest to! Ja wyłączyć muzykę. Mamy to. Mamy to! Mamy zrobione to! Mamy! Mamy to! Brawo! Dziękuję za oglądanie wam. Dziękuję, że zostaliście ze mną. Zostawiajcie lajki. I ten. Piszcie komentarze, czy zrobić odcinek z ten. Czy zrobić odcinek z którym ten. Pokazać, jak tego zrobić skina, co ja mam, dobra? Bo on jest za darmo. Na serio. No, elo, elo gościu, elo. No, widzicie? To jest takie łatwe, tylko że wiecie. Oglądamy. Nie wiem, czy dzisiaj zrobić kolejny odcinek. O.
Kurde, dobra. Dziękuję za oglądanie i zostawiajcie suby, jak ktoś jest nowy. Bardzo proszę, bo mam bardzo mało subów. Niestety i bardzo mi jest smutno. Codziennie nad tym myślę, jak zrobić te wyświetlenia i subiki, żeby w końcu dobić 100 subów. Wiecie? Więc bye bye. Pa pa!